36 par z terenu gminy Brzozów świętowało Złote Gody, czyli jubileusz 50-letniego pożycia małżeńskiego. Solenizanci uczestniczyli w uroczystym wręczeniu medali przyznawanych w imieniu prezydenta RP. Były również kwiaty, listy gratulacyjne, dyplomy, legitymacje i upominki wręczane przez burmistrza Brzozowa Szymona Stapińskiego. Przed naszą kamerą jubilaci opowiedzieli o recepcie na szczęśliwe i długoletnie małżeństwo.
Życie jest bardzo ciężkie, bardzo trudne i tak jak mówiłam niejednokrotnie, trzeba przemilczeć, zamilczeć, udać, że się nie słyszy, żeby dalej to życie jakoś pędzić razem.
Gratulujemy. Szanowni Państwo, żebyście sobie tak odetchnęli, to chcę
Razem.
Trzeba ustępować niestety jeden
Państwu powiedzieć, że jesteście
Trzeba
drugiemu.
ważni,
ustępować, bardzo właśnie
To jest najważniejsze.
że tutaj za drzwiami stoi taka pani z Radia Trendy, że możecie wynaleźć radio.
ustępować, tak. A po tylu latach cieszy nas to bardzo, że jednak przeżyliśmy, dożyliśmy tak sędziwego już wieku małżeństwa, tych 50 lat.
Oczywiście, podzielcie swoje doświadczenia życiowe, bo burmistrz tam w na pewno się znajdzie, potem go pewnie poproszę o wywiad, ale z Państwem podzielcie się, ale zobaczcie, usłyszeli nawet w radio, że taka uroczystość się w Brzozowie odbywa i tu o, pani tam się uśmiecha.
Cieszą nas dzieci, wnuki i naprawdę radzimy tym młodym, aby to nie było takie zawarcie małżeństwa na dziś, na teraz i zaraz później, żeby to szybko, już nam się to nie podoba czy tamto, tylko naprawdę trwać, trwać i wytrwać.
Nie wiem, czy do mnie, czy ale raczej do was, tak nie? Brawo zróbcie jej, dobrze?
Dużo kompromisu trzeba, wybaczania, no i tolerancji jeden do drugiego, także że to tylko taka ogólna taka recepta.
Gorące uczucia, miłość, zrozumienie i poszanowanie się wzajemne. To są chyba najważniejsze rzeczy, które do tego prowadzą, do tak długiego życia.
Na pewno zrozumienie, jakaś harmonia dwojga ludzi prowadzi do tego, co jest ładne, miłe i długowieczne.
Gratulacje. No Państwa Fryderyków pozdrawiamy, bo ich nie ma, ale za
Rodzinami się cieszymy, co założyli nasze dzieci, no i wnukami oczywiście. Także no i cieszymy się każdym dniem, które dostajemy, no bo nie wiadomo kiedy, co, jak człowieka coś spotka, ale na razie dzięki Bogu jesteśmy zdrowi, także mamy nadzieję, że jeszcze może następny jaki jubileusz doczekamy, dożyjemy.
Oby.
Oby, oby.
Bardzo dostojna chwila, bardzo ważna. Ja tutaj widziałem również łzy w oczach tych seniorów. Bardzo się cieszymy, że możemy takie uroczystości obchodzić i miejmy nadzieję, że już za rok również takie uroczystości u nas będą. Szanowni Państwo, mam tutaj na 4 strony przemówienia, ale chyba nie o to chodzi, więc powiem coś od serca. Jaka jest recepta na tak długie pożycie małżeńskie? Jaka jest recepta, którą Państwo moglibyście przekazać młodym ludziom? Ja sam osobiście jestem małżonkiem od 4 lat i potrzebuję między innymi również takich wskazówek.
Ze swojego tak krótkiego doświadczenia mogę powiedzieć tylko jedną rzecz. Małżeństwo to sztuka kompromisów. Kompromisów dwóch ludzi, którzy się kochają, którzy razem chcą iść przez różne trudy życia. I myślę, że Państwo jesteście właśnie takimi ludźmi kompromisu. To, że potrafiliście rozwiązywać swoje problemy, przejść przez życie z różnymi trudnościami, wskazuje, że Państwo znaleźliście tą receptę, za co bardzo serdecznie Wam gratuluję. Natomiast my, tak ja, czy moi pracownicy, czy to nowe pokolenie, myślę, że od Państwa powinno się uczyć, ale również powinno Państwu podziękować. Podziękować za to, że żyjemy w takiej gminie, którą Państwo przez tyle lat budowaliście. Myślę, że tutaj jest właśnie czas na takie podziękowania i bardzo serdecznie Wam dziękuję.
Raz udało się obchodzić 70 lat małżeństwa. To jest brzydka nazwa, kamienne gody, ale coś niebywałego. 70 lat bycia w wspólnym związku. Ludzie na 50-lecie małżeństwa, 60-lecie małżeństwa przychodzą radośni, cieszą się z tego. Przykładem tego był dzisiejszy występ państwa Delimatów, którzy naprawdę chcą i czują się jako ci młodzi, choć już mają złote gody.
Gdy byłem chłopak młody, pełen wdzięku i urody, wąs zasiewał się pod nosem, zarzucałem bujnym włosem. Zaraz po ślubie to nie bajery, wigoru miałem wciąż od cholery. Kręciły się wtedy różne numerki, a spod pierzyny szły fajerwerki. Gdy to wspominam, to aż dreszczyk przechodzi. Jak było wspaniale, kiedy byliśmy młodzi.
Zaraz bo nie wiem już. No. Czas niestety gna jak szalony. Starość okrutna łapie nas w szpony. Gniecie kości, ściska stawy, niszczy chęć nam do zabawy. Nogi trochę zesztywniałe, kręgosłupy zwyrodniałe, ciało trochę pomarszczone, ale serca wciąż szalone.
Kiedy wieczorem leżymy w łóżku, żona mnie czule głaszcze po brzuszku. A ja wtedy żwawo klepnę ją w tyłeczek, bo niezły ze mnie jest kochaneczek. Więc bierzmy życie dziś na wesoło. Pijmy swe ziółka i skaczmy w koło. Bo ważniejsza niż metryka jest chęć, by wciąż brykać.